Witam Was dzisiaj w kolejnym book haulu. Tym razem będzie to mniejszy book haul, jeżeli chodzi o ilość tych książek, ponieważ mam tylko ich 11, a właściwie tutaj przy sobie mam 9, ponieważ dwie już przeczytałam i zostawiłam je w domu. Także gdzieś tam tutaj o nich wspomnę i pokażę, wkleję gdzieś tam po prostu zdjęcie okładki. Jak mówię, nie ma tych książek jakoś bardzo dużo, no ale i tak myślę, że warto je pokazać, pokrótce powiedzieć, o czym są i po prostu pokazać, co mam zamiar czytać w najbliższym czasie. Także bez zbędnego przedłużenia myślę, że możemy zacząć. I pierwszą książką, którą tutaj mam, to są Cuda wianki. To jest druga część Cud Miód Malina. To są historie z rodu rodziny Koźlaczek. Ogólnie tutaj się zastanawiałam, czy zamówić kolejną część. W moim przypadku byłaby to czwarta heksalogii o Dorze Wilk, ale stwierdziłam, że mam trochę taki przesyt tą serią i musiałam odpocząć. I stwierdziłam, że zamówię tą, bo po prostu i tak się zbierałam do zamówienia tej książki bardzo długo i stwierdziłam, że skoro mam taki, no tak jak mówię, przesyt, trochę zaczęła mnie denerwować <laughs> właśnie historia z tego świata Dory, więc stwierdziłam, że zamówię tą i wreszcie się za nią zabiorę, bo naprawdę bardzo długo czekała. No i tutaj mamy po prostu kolejne historie z rodziny Koźlaczek. Myślę, że będę się dobrze bawić i to będzie taka lekka dla mnie książka właśnie na ten czas wakacyjny, także czeka na mnie. Jeszcze z takich bardziej estetycznych rzeczy to bardzo ładna okładka twarda. I tutaj mamy taką wyklejkę. W pierwszej części były takie no, różowe tło i takie malinki, a tutaj mamy właśnie jakieś kociołki, kryształowe kule i tak dalej, także też uroczo. W następnej kolejności mamy A.B.C. od Christie. To jest trzecia książka właśnie moja od Agaty Christie. I tutaj po tytule możemy coś wnioskować i zachęcił mnie bardzo opis, kiedy mamy tutaj morderstwa, które zostają popełnione właśnie w porządku alfabetycznym. Także tutaj poza tym, że właśnie mamy tą kolejność alfabetyczną i właściwie zastanawiamy się dlaczego po prostu morderca stwierdził, że zacznie zabijać w takim porządku alfabetycznym, to mamy też tutaj taki, powiedzmy, dreszczyk albo wyczekiwanie na to, do której litery dojdzie. Ja bardzo lubię coś takiego, jak właśnie coś mnie trzyma w napięciu, żeby dowiedzieć się, dlaczego coś tak się stało i właśnie do jakiego momentu dojdziemy finalnie. Dalej mam tutaj książkę, której właściwie nie planowałam zbytnio kupować. To jest Outlet, ale słyszałam o nim już, o tej książce po prostu już kiedyś. To jest Ultimatum i generalnie to jest książka napisana przez byłą stewardesę, więc tutaj mamy, no też można się domyślić po okładce, historię, która będzie się dziać na pokładzie samolotu. I tutaj ten tytuł też po przeczytaniu opisu bardzo dużo wyjaśnia, ponieważ pilot ma ultimatum i albo uratuje swoją rodzinę, która została powiedzmy przechwycona, albo zabije 148, o ile dobrze pamiętam, tak, 148 osób, które są na pokładzie. Ogólnie taki pomysł na książkę wydał mi się dość ciekawy i taki intrygujący właśnie. Tym bardziej, że jest ona napisana przez tą byłą stewardessę, więc wiecie, no <laughs> chcąc nie chcąc miała pojęcie trochę, jak to wygląda, powiedzmy od środka taka praca na pokładzie samolotu i tak dalej. Więc tutaj trochę też innymi oczami, natomiast widziałam dość słabe opinie na temat tej książki, a może nie tyle, że słabe, tylko po prostu przeciętne, że nie ma żadnego szału, jeżeli chodzi o tą historię, ale zobaczę, przeczytam i wyrobię sobie własną opinię i zobaczymy, czy też podzielę te opinie, które przeczytałam, czy nie. Kolejną książką tutaj mam Psychozę i powiem Wam szczerze, że nie wiem, jak to się stało, że jeszcze nie obejrzałam tego filmu, ale ostatnio mam taki bardziej, nie wiem, bardzo większą ochotę po prostu na tego typu książki, więc stwierdziłam, że dobra, skoro nie udało mi się z filmem, to wezmę książkę. Mówiąc bardzo pokrótce, bo też nie chcę zbyt dużo zdradzać, 2 dni temu dopiero skończyłam tą książkę, więc to jest bardzo świeża sprawa i nie chcę tutaj za dużo powiedzieć. Mamy tutaj bohaterkę Mary, która kradnie pieniądze i to dość sporą sumę pieniędzy i no jak można się domyślić, nie powinna tego robić. No i przy ucieczce właśnie z tymi pieniędzmi ląduje w przydrożnym motelu, który prowadzi drugi bohater, czyli Norman. I tutaj, co ja najbardziej lubię w takich książkach, to nie sama akcja, która dotyczy właśnie morderstwa, tylko przedstawienie psychiki samego mordercy. Bardzo mnie to ciekawi. I tutaj wydaje mi się, że to, jak było to przedstawione i te wszystkie właśnie akcje po kolei, to było coś super i myślę, że dobrze, że zaczęłam najpierw czytać książkę, a <laughs> nie obejrzałam filmu. Mam w planach zobaczyć, czy będzie to samo wrażenie, co przy czytaniu książki, ale wydaje mi się, że lepiej mimo wszystko zawsze czytać najpierw książki, a później oglądać filmy i to jakoś to, co po prostu przeczytacie, bardziej sobie to odzwierciedlicie później w filmie i są po prostu lepsze wrażenia, tak mi się wydaje. I teraz może powiem o tych dwóch książkach, których nie mam tutaj fizycznie z sobą. I pierwszą z nich to Obcy od Camusa. To jest autor, który napisał Dżumę i jak sprawdzałam, to Dżuma nadal jest w kanonie lektur obowiązkowych. Swoją drogą też mam w planach właśnie przeczytać Dżumę po latach szkolnych, tak powiedzmy, bo ostatnio była właśnie jakaś tam reforma, jeżeli chodzi o te lektury obowiązkowe, także musiałam sobie sprawdzić i Dżuma jest nadal. Także tutaj Obcy, który pochodzi od tego samego autora. I właśnie mamy przypadek takiej trochę bezsensowności życia, powiedzmy brak emocji i W innym przypadku za chwilę powiem o drugiej książce, która również, bo tutaj objętościowo nie jest ona zbyt długa, ona miała chyba jakieś 160 stron, tego tekstu było naprawdę bardzo mało na stronę, jeżeli chodzi o to wydanie, które Wam tutaj właśnie pokazuję. Natomiast mamy tutaj właśnie taką bezsensowność tego życia i powiem Wam szczerze, że tutaj czytając to miałam takie jakby odizolowanie się, wyobcowanie od tego bohatera i to mi fajnie przedstawiło, także myślę, że jeżeli zacząć z takimi książkami o takiej tematyce bardziej, wydaje mi się, filozoficznej, to jest dobra książka do zaczęcia tego typu tematów, natomiast wydaje mi się, że też nie będzie dla każdego, bo nie każdy lubi takie tematy, ale to miała nie być recenzja, <laughs> tylko po prostu book haul. Także po prostu przejdźmy, bo nie chcę mówić naprawdę za dużo o tych książkach, także może przejdźmy do kolejnej. No i kolejną, którą też przeczytałam i też bardzo ciężko mi właśnie mówić i powinnam to wiedzieć, że jeżeli robię book haul, to może robić go <laughs> zanim przeczytam te książki, bo później mi bardzo ciężko mówić o tym, żeby nie powiedzieć za dużo i zostawić to po prostu na podsumowanie, ale mamy tutaj Podróż na wschód od Hessego i stwierdziłam, że zestawię te książki obok siebie, bo to również jest taka książka, którą ja bym dała jej miano bardziej filozoficznej, tylko tutaj miałam wrażenie odwrotne niż do Obcego. Tutaj bardziej wbijamy się w tego bohatera i przeżywamy razem z nim, a nie takie odczuwamy wyobcowanie, powiedzmy, od tego właśnie bohatera. To też nie będzie książka dla wszystkich, to jest również krótka, to jest jeszcze krótsza, bo miała chyba jakieś 100 kilka stron, nie pamiętam ile dokładnie. Ta Podróż na wschód to bardziej metaforyczne, powiedzmy, podejście do tytułu. Szczerze mówiąc, ciężko mi opisać tą książkę, bo była naprawdę na początku dość dziwna. Bardzo ciężko było mi się wbić w tą historię, dlatego może zostawmy to i przejdźmy do kolejnej, którą będzie mi łatwiej opisać. Także dla odmiany tutaj od tych filozoficznych i książek, które już mam za sobą, może tu mi trochę będzie łatwiej. Tak, nie tak miało być. Tak, mam problem trochę z tym tytułem. Ogólnie powiem Wam szczerze, że chciałam mieć coś takiego młodzieżowego. Ta książka też wyszła dość niedawno i ja ją widziałam na TikToku u kilku osób. Ogólnie jeżeli chodzi o okładkę, to mnie, <laughs> szczerze mówiąc, nie zachęca i może tutaj nie jest aż tak najgorsza, ale mam wrażenie, że jak na żywo na nią patrzę, to mnie jakoś tak przebodźcowuje i szczerze mówiąc nie wiem, czy bym spojrzała na nią, jeżeli bym nie miała czytać opisu, a opis mnie właściwie zachęcił. Ona jest też skierowana bardziej do młodszych czytelników, bo tutaj z tyłu jest ograniczenie wiekowe 12+. Po prostu na tej okładce dużo się dzieje, ale wiecie, Nie oceniamy książki po okładce, chociaż ja przyznaję się, że to robię bardzo często. Ma też bardzo ładne barwione brzegi, tak z jeszcze estetycznych rzeczy. Jestem zaintrygowana i szczerze mówiąc ciekawi mnie akurat to ograniczenie wiekowe, czy ta historia będzie, wiecie, bardziej angażująca, bo tutaj, jeżeli chodzi o bohaterów, to dowiadujemy się z opisu, że mamy bal maturalny i mamy główną bohaterkę, głównego bohatera, którzy mają się nienawidzić i nagle ten bohater spada z drabiny. Oboje tracą przytomność i budzą się wtedy, kiedy mają po 30 lat, także mamy tutaj motyw przeskoku w czasie i są narzeczeństwem, także to zachęca, ale od razu mi się skojarzyło to w ogóle z filmem Dziś 13, jutro 30, czy jakoś tak. Także jestem ciekawa i jestem ciekawa, czy ta historia mnie bardzo zaangażuje, czy raczej będzie taka niezbyt do mnie przemówi po prostu. Dalej mamy kolejną moją sztukę Szekspira z właśnie tej serii w tych wydaniach, czyli Burza. Zaintrygował mnie opis. Mamy tutaj księcia Prospero i jego córkę Mirandę, którzy zostali przed laty wygnani na małą wyspę, tam żyją i nagle rozbija się statek, którego załoga, powiedzmy, jest przeszłością tego księcia i on będzie się musiał zmierzyć z tą przyszłością. Zaintrygowało mnie, czy mi się spodoba, zobaczymy. Kolejna książka to Kaznodzieja. Tutaj bardzo pokrótce. To jest kolejny tom tej sagi kryminalnej, dokładnie to jest drugi tom sagi kryminalnej od właśnie Camilli Läckberg. I tutaj właściwie to jest chyba standard w tej jej serii kryminalnej, że mamy tutaj morderstwo młodej kobiety i mamy tutaj to odniesienie do przeszłości. Ja bardzo lubię takie właśnie dociekania, jeżeli chodzi o przeszłość i jakieś morderstwa i co to ma związek z jakimiś... Tutaj akurat jest zaginięcie sprzed 25 lat dwóch młodych kobiet, także bardzo mnie to ciekawi i ja lubię takie motywy właśnie z odniesieniami do jakichś starych spraw. Także przede mną drugi tom. I zostały nam ostatnie dwie książki. Pierwszą z nich będzie Ania z Redmondu, czyli to jest trzeci tom przygód w nowym tłumaczeniu właśnie Ani. I tutaj mamy już Anię, która jest dorosła, ma 18 lat i wyjeżdża na studia do Redmondu. Jestem w ogóle już w trakcie czytania, dopiero właściwie na początku, także wszystko, cała ta historia, ten trzeci tom przede mną. Natomiast to, co mi się podoba, to już zmiana stylu, w sensie, wiecie, przechodzimy od pierwszej części, kiedy Ania jest małą dziewczynką, później mamy ją troszkę starszą, tutaj znowu starszą i nie wiem, ja bardzo lubię Anię, bardzo lubię tą serię, więc nie mogę się doczekać kolejnych tomów, aż je kupię i aż przeczytam i tego też nie mogę się doczekać, aż skończę. No i już ostatnia książka od Olivii Blake, One for my Enemy. Powiem Wam szczerze, że nic kompletnie nie wiem o tej książce. Widziałam ją kilka razy na TikToku i wydaje mi się, że była dobrze oceniana. Natomiast kupiłam ją w sumie tylko dlatego, że cena okładkowa to 60 zł, a ona była na promocji, bardzo dużej promocji, bo była tylko za 10 zł za tak grubą książkę. Stwierdziłam, że wezmę. Okładka też w sumie zachęciła i opis również, ale zobaczymy, czy mi się spodoba. Natomiast to, że opis mnie zachęca, to nie znaczy, że mogę odkładać tą książkę, bo ja tak mam niestety, że jeżeli coś widzę, że naprawdę jest popularne, to ja później to odkładam, także jeżeli czytaliście, to możecie mi powiedzieć, czy jest warta po prostu czytania jak najszybszego, powiedzmy, i możecie dać swoje opinie na ten temat i mnie jakoś zachęcić może bardziej. No i to już jest koniec tego book haula. Przebrnęliśmy przez wszystkie te 11 książek i powiem Wam szczerze, że dzisiaj mam wrażenie, że mam jakiś problem z wysłowieniem się i ten book haul był strasznie chaotyczny. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie, za dotrwanie, za przetrwanie <laughs> tego filmiku. No i do następnego.